Close your eyes and open your mind.
No witajcie moi drodzy, z tej strony Ewelina. Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam do oglądania. Dla osób nowych na tym kanale chciałam zaznaczyć, że jestem mistrzem bioenergoterapii, a wszelkie informacje, które tu przekazuję, przekazuję z racji swojego doświadczenia oraz konsultacji, które przeprowadzam. Moi drodzy, dzisiejszy temat. Dzisiaj troszeczkę chciałabym powiedzieć o ludziach sukcesu, o tym, jak odnaleźć zawód, w którym będziecie się realizować i który sprawi, że nie tylko będziecie usatysfakcjonowani, ale też odniesiecie sukces zawodowy. Dlaczego poruszam ten temat? Bardzo często spotykam się na konsultacjach z osobami, które dzwonią do mnie, by pomóc odnaleźć im ścieżkę losu. Zastanawiają się, co zrobić ze swoim życiem, w którym kierunku pójść, chcieli, chciałyby założyć firmę, nie wiedzą, czy zakładać firmę, czy szukać pracy, co będzie dla nich lepsze, co będzie dla nich korzystne. Bardzo często się zdarza też tak, że osoby te tak naprawdę nie mają żadnego pomysłu <laughs> na siebie czy na życie i chciałyby się wstrzelić, powiedzmy, w ten nurt rynku, który da im jakiś kapitał, który zapewni im jakąś przyszłość. Moi drodzy, i tutaj chciałabym przedstawić pewną zasadę energetyczną. Pewną zasadę energetyczną, która pozwoli odnieść Wam sukces, która spowoduje, że to, co będziecie robić, będzie dochodowe, będzie miało sens. I nie trzeba będzie do tego stosować wizualizacji, kreowania przyszłości, <laughs> nie trzeba będzie siedzieć cały czas w medytacjach i zastanawiać się, kreować to, jak ma wyglądać, utrzymywania celu. Nie będziecie musieli poświęcać codziennie, tak jak często jest to radzone, dziesięć dwadzieścia minut po to, żeby tylko na zasadzie prawa przyciągania przywołać do siebie, powiedzmy, to bogactwo czy daną ścieżkę losu. Moi drodzy, tajemnica tej zasady jest bardzo prosta. Kochani, zastanówcie się, zastanówcie się, co jest waszą pasją. Bo bardzo często jest tak, że robimy w, ży- w swoim życiu, realizujemy się zawodowo, w danym zawodzie, przykładowo jesteśmy informatykami, ale tak naprawdę nas to nie interesuje, nigdy nas to nie interesowało i zawsze, gdy idziemy do pracy, idziemy do tej pracy z niechęcią. I co się dzieje wtedy od strony energetycznej?
Od strony energetycznej prawdopodobieństwo, że w tym zawodzie osiągniemy sukces, jest naprawdę minimalne. Dlaczego? Bo sami codziennie zmuszamy siebie do tego, aby pójść do pracy, która nie daje nam satysfakcji, której nie odnajdujemy siebie, o której myślimy tylko, <laughs> zastanawiamy się tylko, żeby jak najszybciej skończyć tą pracę, wyjść do domu, zająć się swoim życiem, której tak naprawdę nawet nie lubimy. <laughs> Już nie mówię o kochaniu. Jesteśmy tam, powiedzmy, tylko i wyłącznie dla korzyści finansowych. Moi, moi drodzy, tak nie odniesiemy sukcesu. Nie odniesiemy sukcesu, ponieważ jest to niemożliwe. Cała, całe nasze myśli, cała nasza uwaga jest skupiona tak naprawdę na wszystkim innym, tylko nie tej pracy. Czyli żyjemy tym, żeby jak najszybciej zakończyć te osiem godzin pracy i wrócić do domu. I wszelkie książki, które właśnie są y, opisane na temat prawa przyciągania, na temat y, wizualizacji, one polegają na tym, że my mamy o czymś myśleć, mamy o czymś marzyć, mamy widzieć swoją świetlaną przyszłość w jakimś zawodzie. Więc tak naprawdę, jeżeli robimy coś, czego nie lubimy, co nie sprawia nam przyjemności, to robimy wszystko całkowicie przeciwne <laughs> i wbrew temu prawu. Na siłę staramy się przekonać samych siebie, że jest ta praca dla nas korzystna i że jesteśmy w stanie w niej osiągnąć sukces. Może i jesteśmy sukces finansowy, czasowo. Natomiast w środku, w środku my będziemy nieszczęśliwi, będziemy niespełnieni, ponieważ nie realizujemy drogi życia, po którą, na którą tutaj, po której tutaj przyszliśmy jakby. Nie realizujemy naszego głównego celu życia. Dlatego też jak osoby dzwonią do mnie na konsultacje, oczywiście, żebyście mnie tu dobrze jeszcze zrozumieli, nie chodzi mi o to, że teraz każdy z Was ma rzucić pracę, <laughs> osiąść na laurach i zastanawiać się, dobrze, to ja będę się zastanawiał, co, co jest moją pasją i, i sobie poczekam. Nie, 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 moi drodzy. Tutaj trzeba być rozsądnym. Pracujemy, ale musimy odnaleźć naszą pasję, coś, co będzie motorem napędowym do naszego działania. Ja też wielokrotnie zmieniałam pracę w swoim życiu, bo szukałam sensu mojego życia, szukałam pracy, która da mi satysfakcję, szukałam mojej drogi życiowej. I tak trafiłam na bioenergoterapię i to, co robię.
I wiem, że to, to jest to. <laughs> Wiem, że to jest ta praca, która daje mi satysfakcję, radość i już nie zastanawiam się nad kreowaniem jej, ponieważ moja uwaga, moja przyszłość, wszystko jest zawarte w tu i teraz, bo tu i teraz daje mi satysfakcję z samej pracy, że ją wykonuję. Więc ścieżki losu po to, ku temu, żeby było jeszcze lepiej, one same się kreują. I to Wam chcę, moi drodzy, przekazać. Gdy dzwoni ktoś do mnie na konsultację, tłumaczę mu te zasady energetyczne. Gdy pracujecie w pracy, którą przynajmniej lubicie, chociaż to jest za mało, przynajmniej lubicie. Najlepiej, żebyście znaleźli pracę, która jest związana z waszą pasją, czymś, czym się pasjonujecie na co dzień. Jeżeli jest to grafika, taki daję przykład. Pracujcie tam, gdzie pracujecie na ten moment, ale zróbcie wszystko, czyli ukończcie kursy, pójdźcie do szkoły, wszystko to, co jest związane, żeby osiągnąć zawód tego grafika, tego konkretnego kierunku, który Was interesuje. I gdy już będziecie gotowi ku temu, szukajcie pracy właśnie w tym kierunku lub otwierajcie powoli swoją własną działalność. Dlaczego jestem pewna, że to się uda? Tutaj podałam tylko przykład grafika, może być to ogrodnik, może być to taniec. Jak kochasz taniec, możesz iść w tym kierunku, rozwijać się i z czasem otworzyć swoją szkołę tańca. Chodzi o to, żeby to było zajęcie, które Was pasjonuje. Dlaczego? Bo moi drodzy, jeżeli robicie w życiu coś, co daje Wam radość, jest Waszą pasją, tak naprawdę nie musicie stosować praktycznie żadnych technik pomocniczych, żeby Wam to wyszło. Oczywiście biorąc pod uwagę czas, bo na wszystko trzeba czasu, żeby się rozwinęło coś. Ale dzieje się tak, że te ścieżki się układają, ponieważ cały czas jesteście w kreacji. Cały czas żyjecie tą pracą. Idziecie z radością do tej pracy. Ta, rado-, ta praca sprawia Wam przyjemność. Ta praca staje się, jest sensem Waszego życia. Czyli co się dzieje od strony energetycznej? Wy nawet nie musicie myśleć o Waszej przyszłości, żeby się udało, żeby było dobrze, ponieważ Wy cały czas żyjecie pozytywną wibracją na temat tej pracy. Czyli co się dzieje od strony <laughs> energetycznej w tu i teraz? Tu i teraz kreujecie już Waszą cudowną przyszłość. I zasada jest taka, że jeżeli robisz coś, co daje Ci pasję, co daje Ci szczęście, Prawdopodobieństwo, że ci nie wyjdzie, jest naprawdę bardzo, bardzo małe. Bo cała twoja moc, cała twoja w zasadzie wyobraźnia, wszystkie myśli krążą koło tej pracy. Czyli nie musisz się zmuszać nawet do tego, żeby cokolwiek kreować. W dziewięćdziesięciu procentach twoja uwaga jest już skupiona na tym, co chcesz osiągnąć. Bo będąc w euforii, ty już sam czujesz, co chcesz zrobić, jak to będzie dalej wyglądać, jak to będzie za rok, jak będzie wyglądać, jak będzie za trzy, jak będzie za pięć. Po prostu to cię napędza, bo to jest część sensu twojego życia. I często to powtarzam osobom, bo możemy naprawdę być profesjonalistami w danej dziedzinie. Ale jeżeli nie mamy serca do tej pracy, prawdopodobieństwo, że nam wyjdzie, jest niskie. Lub też będziemy w niej pracować, ale będziemy, będziemy ludźmi nieszczęśliwymi. Będziemy robić coś wbrew sobie. I tu nie chodzi o wygórowane jakieś ambicje. Chociaż każdemu powtarzam, porównuj się do najlepszych. Jeżeli chcesz w jakiejś dziedzinie osiągnąć sukces, znajdź osobę w tej dziedzinie, która już osiągnęła sukces. Zobacz, jaka ona jest. Zobacz, czym się charakteryzuje, czym promieniuje ta osoba i też chciej być kimś takim. Dlaczego miałoby ci nie wyjść? Mamy do tego prawo. Jeżeli się rozwijamy, jeżeli robimy coś, co nie szkodzi innym, też mamy prawo osiągnąć sukces, mamy prawo bardzo dużo zarabiać, mamy prawo być szczęśliwi. To jest prawo każdego człowieka. Dlatego podpowiadam, moi drodzy, zastanówcie się przede wszystkim, co sprawia Wam przyjemność, co daje Wam radość. Miałam przypadek osoby, która, z którą rozmawiałam i też szukał jakiegoś swojego pomysłu na biznes. I zastanawiał się, też po rozmowie ze mną, chciał otwierać taką firmę, taką firmę <laughs> i miał w zasadzie pięć różnych pomysłów, żaden nie wyglądał najlepiej. I zapytałam się jej, a co lubisz robić? Co sprawia Ci przyjemność?
Zdziwił się. Zaczął się zastanawiać. Mówi, że nie wie, <laughs> że tak naprawdę nie wie, co by chciał robić w życiu i nie wie, co jest jego pasją i nie wie, co mu sprawia przyjemność. Zapytałam więc, bo to często fajnie wychodzi, co chciał robić, gdy był młodszy, gdy był nastolatkiem, gdy nawet był mniejszym chłopcem, kiedy nie miał tych narzuconych jakichś norm myślenia, że to ci się nie uda, to się nie da rady, to nie da rady, tego nie dasz rady zrobić. I wtedy zaczął się zastanawiać nad tym i powiedział, że ja zawsze chciałem wyglądać jak Rambo. <laughs> I zapytałam go, czy ćwiczenia fizyczne sprawiają ci przyjemność? On mówi, że tak, to jest jego pasja. Do tej pory chodzi na siłownię, jednak ma mało na to czasu, ale zawsze go interesowała i dieta, i siłownia. No ale przez pracę, którą wykonuje, praktycznie nie ma na to czasu. Zaproponowałam mu wtedy, żeby się zastanowił nad tym, jakby się widział w przyszłości jako trener personalny. Czy to by mu dawało radość? Przemyślał. To były bardzo krótkie przemyślenia, może minutowe. I w ciągu minuty powiedział, tak, tak, ja bym, to by mi sprawiało niesamowitą radość. Zapytałam go jeszcze, czy gdyby połączył ten kierunek z dietetyką, żeby podpowiedzieć ludziom, w jaki sposób zdrowo dochodzić do pięknego ciała od strony, od strony dobrego żywienia oraz od strony fizycznych ćwiczeń, czy to by go zainteresowało? On powiedział, jak najbardziej, zwłaszcza że ja się interesuję takimi rzeczami, ale nie mam żadnych jakby uprawnień na to. Nie mam jeszcze aż tak głębokiej wiedzy. I co, moi drodzy, on zrobił? Pracował w tej firmie, której pracował, to była jakaś hurtownia, nie wiem, tam chyba magazynierem był, <clears throat> ale wziął się za siebie, sukcesywnie rozpoczął jakieś kursy odnośnie dietetyki, rozpoczął kursy perser-, pers-, trenera personalnego, poszedł w tym kierunku. I wiecie co, moi drodzy, tą konsultację z nim chyba miałam trzy lata temu i w tym momencie ta osoba prowadzi kanał na YouTubie. <laughs> Poleciłabym tutaj, ale nie wiem, czy raczej nie powinnam, bo będzie, yy, bo, bo, bo zdradzam szczegóły konsultacji, więc nie zrobię tego, ale w tym momencie prowadzi kanał na YouTubie, gdzie ma już parę dobrych tysięcy subskrybentów i realizuje się. Wygląda super. Skończył kursy, skończył szkoły dietetyczne, doradza ludziom pod względem zdrowotnym oraz jest trenerem personalnym, a dodatkowo chyba prowadzi dodatkowe szkolenia na tym YouTubie. Nie wiem, nie śledzę aż tak kanału, ale wiem, że ma, bo mi go wysłał z podziękowaniami.
I żyje swoją pasją. I w ciągu trzech lat zbudował to wszystko. Możliwe, że mu było ciężko na początku, bo na pewno jest, nie jest zawsze łatwo. Ważne, żeby się nie poddawać, ale jak robisz coś z pasją, ty masz siłę na to, żeby się nie poddawać, nawet gdy upadniemy na chwilkę. Otrzepujemy kolana i idziemy dalej. Bo to, że robimy coś z pasją, z miłością, daje nam naprawdę dużą siłę przetrwania i wytrwania w tym wszystkim. Jeżeli byś robił to samo, ale bez satysfakcji, uwierz mi, pierwsza, druga porażka, kończysz, nie, zmieniam, szukam czegoś innego. Tak by było. Bo gdy robimy coś, czego nie kochamy, my się naprawdę szybko zniechęcamy. Dlatego pierwsza zasada, moi drodzy, jak mnie słuchacie teraz, zastanówcie się, co daje Wam pasję, co jest Waszą pasją. Jak już znajdziecie odpowiedź na to pytanie, weźcie sobie kartkę, długopis i zastanówcie się, spiszcie, co musicie zrobić, żeby móc realizować się właśnie w tej konkretnej y, specyfikacji albo w tej konkretnej dziedzinie, co Wam jest potrzebne. Wypiszcie, jakie kursy, jakie szkolenia, co musicie zrobić, żeby dojść do tego. I moi drodzy, zacznijmy to realizować. Ale uwierzcie mi, starczy Wam sił, nawet jak będziecie pracować w innej pracy, bo sama ta energia, która Wam będzie towarzyszyć, że z czasem będziecie to robić, będzie motorem napędowym do tych działań. Będziecie widzieć efekt finalny. I załóżcie sobie czas, bo oczywiście, jeżeli zaczniecie, będziecie otwierać swoje firmy, to rok to jest rok, pierwszy rok, pierwsze półtora, to jest rok na rozkręcenie tej działalności. Kolejne dwa, trzy lata, wtedy zaczynacie prawdopodobnie realnie naprawdę zarabiać na tym, co robicie. Ale jeżeli robisz coś z pasją, to ty czujesz, że musisz poświęcić czas, energię i tak dalej. Nie robisz tego od razu dla chęci zysku, bo zdajesz sobie z tego sprawę, że to wymaga czasu i że twoje poświęcenie zostanie zwrócone. Ale realnie roz-, rozkładasz to w czasie. Bo często zdarza się tak, że ktoś zadzwoni i on chce pracować, on chce szybko zarobić, on chce szybko dojść do wielkich pieniędzy, on chce być bogaty już. <laughs> Moi drodzy, super, no to trzeba zagra-, zacząć grać w totka. <laughs> Oczywiście zdarza się tak, że ktoś wpadnie na super pomysł, strzeli się, szybko zarabia pieniądze. I oby Wam się to udało. Ja mówię od strony energetycznej, jak spełnić się w życiu, jak osiągnąć swoje cele.
I jak żyć pełnią szczęścia, jak stać się osobą usatysfakcjonowaną ze swojego życia. Tak króciutko, moi drodzy. Mam nadzieję, że ta informacja będzie dla Was przydatna. No i do usłyszenia w takim razie następnym razem. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę zamieśćcie je w komentarzach, postaram się na nie wszystkie odpowiedzieć. Pa!